Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. Jak widzicie, pozostajemy w tematyce wideorejestratorów samochodowych. Tym razem trafił do mnie wideorejestrator Xblitz Z dziewięć. Nie jest to jakaś nowość na rynku, ale ponieważ ten wideorejestrator cieszy się cały czas dużą popularnością, no i też jego cena nieco spadła, kosztuje on teraz w granicach sto siedemdziesiąt złotych. No to wydaje mi się, że być może będziecie zainteresowani właśnie recenzją tego urządzenia. Na początek oczywiście zrobimy sobie krótki unboxing, zobaczymy, co otrzymujemy w zestawie. Później pokażę Wam jego specyfikację techniczną, no i oczywiście pokażę Wam też przykładowe nagrania zarejestrowane za pomocą tej kamerki. Tak więc zaczynajmy. Zobaczmy na początek oczywiście, co w zestawie. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Tutaj opakowanie tekturowe, no i wewnątrz wideorejestrator. Tak się prezentuje Z dziewięć od Xblitz. I atutem jest na pewno metalowa obudowa, ale o tym za chwilę. W zestawie też uchwyt na klasyczną przystawkę do szyby, więc tutaj żadnej niespodzianki nie ma. Przewód U S B, mini U S B do podłączenia tego wideorejestratora do komputera. No i oczywiście nie mogło zabraknąć też oczywiście ładowarki, zasilacza samochodowego. No i tutaj, jak możecie zobaczyć, pasuje on do instalacji zarówno dwunasto, jak i też dwudziestoczterowoltowych, wyjście pięć woltów tysiąc miliamperogodzin. Dość klasyczny, również zakończony tym złączem mini U S B. Dość długi przewód, z tego co widzę, może nam się uda sprawdzić, ile dokładnie on ma, to Wam podam pod koniec recenzji. No i w pudełku, co tutaj jeszcze znajdziemy? Oczywiście instrukcja obsługi, jest też język polski i mamy czytnik kart micro S D, żebyśmy sobie mogli po prostu zgrać dane z karty na komputer. Karty oczywiście S D nie ma w zestawie, ale to akurat jest charakterystyczne dla wszystkich tego typu urządzeń. No dobrze, tyle odnośnie zestawu. Teraz może sobie zobaczmy szybko, jak ten wideorejestrator został wykonany. Wspominałem Wam, że mamy tutaj tą metalową obudowę i to jest na pewno na plus. Na froncie duży obiektyw, duża soczewka. O jej parametrach sobie już powiemy za chwilę. No i teraz jeżeli chodzi o złącza, może sobie popatrzmy, to jest lewa krawędź patrząc od przodu i znajdziemy na niej właśnie wejście zasilania, czyli to złącze mini U S B. Mamy tutaj przycisk reset, wyjście A V i tak naprawdę to jest tyle, tu jest jakaś plomba gwarancyjna. Od spodu mamy głośnik. No i teraz nasza prawa krawędź i tutaj jest gniazdo na karty micro S D. Od góry mamy złącze na uchwyt, właśnie ten przystawkę oraz dwa przyciski sterujące po prawej i lewej stronie tego wideorejestratora.
Z tyłu oczywiście wyświetlacz, również o jego parametrach za chwileczkę sobie powiemy, oraz przycisk power. I teraz jeżeli chodzi o montaż, czyli zamontowanie tego wideorejestratora w uchwycie, zobaczcie, po prostu wsuwamy ten uchwyt w wideorejestrator. To wszystko dość mocno tutaj się wsuwa. Trzyma się bardzo stabilnie, ale przypuszczam, że nie będzie też tak łatwo go wypiąć. No, dość ciężko to się wypina. Być może to się tutaj po kilku wypięciach jakoś troszkę tutaj obrobi i będzie to nieco łatwiejsze. Pełna regulacja, możemy montować go na pionowej szybie, więc to jest na pewno na plus. Tutaj jest ten uchwyt kulowy, więc bardzo dobrze sobie dopasujecie ten wideorejestrator w każdym samochodzie. No i cóż, przystawka, jak będzie się sprawdzać, no to oczywiście powiem Wam pod koniec recenzji, jak będę już po testach praktycznych tego wideorejestratora. Więc może teraz sobie już przejdźmy od razu do specyfikacji technicznej i funkcji, jakie posiada wideorejestrator Xblitz Z dziewięć. Jesteśmy teraz na stronie firmy Xblitz, no i teraz zobaczmy sobie najważniejsze cechy oraz funkcje kamery Z dziewięć marki Xblitz. No i teraz jak widzicie, tutaj cena jest sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, natomiast no, w internecie, w sklepach internetowych kupicie go już w okolicach sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu złotych. Zresztą link z cenami znajdziecie pod filmem, więc warto tam sprawdzić. I teraz zobaczmy sobie najważniejsze funkcje tego wideorejestratora. Rozdzielczość nagrywania. Mamy tutaj Full H D tysiąc osiemdziesiąt p, więc tutaj to minimum na chwilę obecną zostało spełnione. Kąt widzenia sto czterdzieści stopni. Mamy tryb parkingowy, mamy tutaj nagrywanie w pętli, mamy G-sensor do zabezpieczenia nagrań w razie kolizji, metalowa obudowa, o czym Wam wspominałem, funkcja W D R do poprawy jakości nagrań, zobaczymy jak to będzie się spisywało, no i oczywiście obsługa karty micro S D. Teraz sobie zobaczmy tutaj jeszcze jakieś informacje, czy coś tutaj znajdziemy. To, co Wam już pokazywałem na żywo, czyli metalowa obudowa, porty, wygodne przyciski, to wszystko już widzieliśmy. Mamy też ten wspomniany właśnie G-sensor, czyli te pliki będą zabezpieczone w razie kolizji, gwałtownego hamowania, przyspieszania czy tego typu zdarzeń. Nagrywanie pętli, czyli najstarsze nagrania będą nadpisywane, oczywiście poza tymi zabezpieczonymi poprzez właśnie G-sensor. Mamy tryb parkingowy, czyli w razie jakiegoś zdarzenia na parkingu wideorejestrator nam się uruchomi i rozpocznie nagrywanie. Oczywiście pod warunkiem, że dostarczymy mu stałe źródło zasilania, czy to właśnie z jakiegoś powerbanka, czy też bezpośrednio z akumulatora, ponieważ bateria w samym wideorejestratorze no, pozwala tylko na kilka minut nagrań, więc tutaj o tym też pamiętajcie, to nie będzie Wam działało bez stałego źródła zasilania. Dane techniczne, jeżeli Was interesują, no to procesor J L pięćdziesiąt sześć zero jeden, sensor G C dwadzieścia dwadzieścia trzy, dość popularny sensor, jeżeli chodzi o wideorejestratory. Wyświetlacz dwucalowy T F T, Obiektyw sześć G. No i cóż, o rozdzielczości Wam wspominałem, pliki zapisują się jako M O V. Karty pamięci według producenta obsługiwane są do trzydziestu dwóch gigabajtów, ale z tego co wiem, czyta też większe karty ten wideorejestrator, ale to jeszcze Wam postaram się sprawdzić. No i tak naprawdę to jest wszystko, czego się możemy dowiedzieć ze strony producenta odnośnie tego wideorejestratora. Tak więc wróćmy sobie do dalszej części naszej recenzji. Ok, zanim sobie przejdziemy do nagrań zarejestrowanych tym wideorejestratorem, to chciałem Wam jeszcze szybko pokazać funkcje, jakie ten wideorejestrator posiada, jak wygląda jego obsługa, menu. Tak więc może zasymulujmy sobie teraz podłączenie zapłonu poprzez tutaj podłączenie powerbanka. No i zobaczcie, jak to wygląda w samochodzie. Podłączamy zasilanie, czyli tak jakbyśmy przekręcili klucz w stacyjce i jak widzicie, bardzo szybko się nam wideorejestrator uruchomił i jak widzicie, od razu rozpoczęło się też nagrywanie obrazu na kartę microSD. I od razu Wam tutaj powiem, ja sobie tutaj założyłem kartę sześćdziesiąt cztery giga i ta karta jest bez problemu rozpoznawana. Jak widzicie, jest nagrywanie aktywne, więc tutaj to wszystko działa. No i teraz sobie przejdźmy do tych funkcji tego wideorejestratora. Do sterowania mamy te trzy przyciski, jak widzieliście, które Wam pokazywałem na budowie. Jeżeli przytrzymamy przycisk lewy nieco dłużej, wchodzimy do ustawień już wewnętrznych i tutaj możemy sobie wybrać rozdzielczość. Maksymalnie tysiąc osiemdziesiąt p, możemy też wybrać niższą siedemset dwadzieścia p lub V G A. Następnie mamy nagrywanie w pętli, mamy tryb W D R, regulacja ekspozycji, możemy też skorzystać z detekcji ruchu, mikrofon, czyli możemy też nagrywać z dźwiękiem lub też bez dźwięku, jeżeli nie potrzebujemy. Znaczniki czasu, zobaczcie, możemy je włączyć tylko lub też wyłączyć, czyli ta data, czas na nagraniach. G-sensor i tutaj się zatrzymajmy. Mamy jak zwykle trzy wartości, wartość niską, średnią oraz wysoką. No i tutaj już musicie sami sobie dobrać odpowiednią tą czułość, ponieważ przy czułości wysokiej, nawet pokonując jakieś większe nierówności, mogą Wam się te pliki zapisywać właśnie w tym oddzielnym katalogu. Te pliki będą zabezpieczone przed nadpisaniem, więc jeżeli nie ma takiej potrzeby, to raczej polecam ustawić tutaj tą wartość średnią. No i co dalej? Co dalej tutaj jeszcze znajdziemy? Tryb parkingowy, możemy go tutaj włączyć lub też wyłączyć, ale tak jak wspominałem, pamiętajcie, że oczywiście potrzebujemy stałe źródło zasilania do tego wideorejestratora doprowadzić. I teraz to jest ten pierwszy poziom, jeżeli chodzi o ustawienia. Możemy teraz sobie przejść do poziomu drugiego. Przytrzymujemy sobie tutaj nieco dłużej też przycisk lewy u góry. No i zobaczcie, tu mamy wygaszacz ekranu. Następnie mamy automatyczne wyłączenie naszego wideorejestratora po jakim czasie, czy ma się wyłączyć, czy też nie i po ilu minutach.
Przejdźmy sobie teraz dalej. Częstotliwości, dźwięki, klawisze. Jeżeli Wam przeszkadza te dźwięki, które teraz słyszycie, no to możemy sobie tutaj je wyłączyć, może sobie nawet je wyłączymy, żeby nam nie przeszkadzały. Wybór oczywiście języka oprogramowania, domyślnie jest język polski, przynajmniej w moim egzemplarzu tak było. Ustawienia daty, czasu, ustawienia diody L E D tej z przodu, której Wam jeszcze nie pokazywałem. Czyli możemy sobie tutaj, zobaczcie, wejść i na przykład włączyć taką diodę, ona będzie nam tutaj się świeciła cały czas, czyli będzie nam doświetlała tutaj tą drogę przed obiektywem. To jest taka dodatkowa funkcja. Przy nagraniach samych w samochodzie to się niezbyt sprawdza, natomiast jeżeli chcecie gdzieś wyjść na zewnątrz, zrobić jakieś zdjęcie właśnie w słabych warunkach oświetleniowych, no to warto z tej diody na przykład skorzystać. Opcja formatowania karty, przywracanie ustawień fabrycznych, sprawdzanie wersji oprogramowania i to jest wszystko, jeżeli chodzi o te ustawienia. Teraz jeżeli byśmy chcieli tutaj przejść na przykład właśnie z nagrywania filmów do wykonywania zdjęć, to przytrzymujemy z kolei lewy klawisz nieco dłużej i jak widzicie, w tym momencie jesteśmy już w trybie aparatu. No i tutaj możemy oczywiście wykonywać zdjęcia za pomocą tego wideorejestratora, jeżeli takie potrzebujecie. Rozdzielczość tysiąc dwieście osiemdziesiąt na dziewięćset sześćdziesiąt pikseli. Do tutaj jakichś celów dowodowych myślę, że jak najbardziej wystarczające. Następna opcja to jest przegląd zdjęć. Możemy zobaczyć te zdjęcia, które wykonaliśmy tym wideorejestratorem. No i kolejne przyciśnięcie, powracamy do głównego ekranu. I to są wszystkie funkcje, jakie tutaj widzicie. Jeżeli chodzi o nagrywanie z dźwiękiem, krótkie naciśnięcie tego przycisku prawego powoduje, że możemy wyłączyć mikrofon bardzo szybko lub też go włączyć. Tak więc tutaj o tym Wam też chciałem powiedzieć. No i tak naprawdę to jest wszystko, co tutaj możemy sobie ustawić w tej kamerce. Ja teraz sobie podłączę ją w samochodzie, nagram dla Was kilka jakichś przykładowych przejazdów, no i potem sobie już wrócimy do krótkiego podsumowania.
No dobrze, mieliście okazję zapoznać się z kilkoma przykładowymi nagraniami zarejestrowanymi za pomocą wideorejestratora Xblitz Z dziewięć w warunkach dziennych oraz w warunkach nocnych. No i cóż, jak widzieliście, w warunkach dziennych, słoneczny dzień, te nagrania są naprawdę niezłej jakości. Nieco gorzej wypada ten wideorejestrator w przypadku nagrań pod słońce. Tutaj już ta widoczność, czytelność nie jest aż tak dobra. No i oczywiście tradycyjnie najsłabiej wypada tryb nocny. Tutaj, jak widzieliście, rejestracje samochodu praktycznie są nieczytelne, chyba że podjedziemy po prostu gdzieś blisko samochodu, który jest przed nami. Natomiast do celów dowodowych, jakaś sytuacja sporna, kiedy ktoś nam na przykład wyjedzie, zajedzie drogę, myślę, że te nagrania jak najbardziej się sprawdzą. W tym segmencie cenowym tak naprawdę nic lepszego prawdopodobnie nie znajdziecie. Ja dla ułatwienia zamieszczę Wam niedługo już na kanale taki film z przejazdu zarejestrowanego za pomocą trzech wideorejestratorów. Ostatnio właśnie testowałem te trzy urządzenia. Miałem je w jednym czasie podłączone do samochodu, więc będziemy mieć materiał do porównania. No i będziecie sobie mogli zobaczyć, jak właśnie Z dziewięć wypada na tle innych urządzeń w podobnym segmencie cenowym. Tak więc już dzisiaj zapraszam Was do tego materiału. Tak więc subskrybujcie kanał. No dobrze, myślę, że dzisiaj to będzie tyle z mojej strony. Pokazałem Wam budowę, wykonanie, specyfikację techniczną oraz oczywiście nagrania zarejestrowane za pomocą wideorejestratora Xblitz Z dziewięć. Tak więc myślę, że będziecie mogli już sami wyciągnąć wnioski, czy to urządzenie będzie dla Was odpowiednie, czy też nie. Ja oczywiście jak zwykle proszę Was o subskrypcję kanału, o łapkę w górę, jeżeli ten materiał Wam się podobał, był dla Was pomocny. I do zobaczenia już niedługo w kolejnych recenzjach na kanale Smart-Test. Cześć!